Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test palety Shades of the Sun z firmy Stars from the Stars. Jest to przepiękna nudziakowa paleta, która podobno jest dobrym zamiennikiem palety Makeup by Mario. Czekałam na nią dosyć długo, bo po filmie Maxineczki, w którym porównuję te dwie palety, ta paleta była niedostępna. Także jak tylko zobaczyłam, że jest dostępna, to od razu ją kupiłam. Jeżeli jesteście ciekawi, jak ta paleta mi się sprawdzi, to zapraszam do oglądania dalej. Ja jeszcze nie miałam żadnych kosmetyków z firmy Stars from the Stars, także nie wiem, czego się spodziewać. Ta paleta będzie pierwsza. Obejrzałam jeden filmik z tą paletą i właśnie był to filmik, w którym Maxineczka porównywała tą paletę do palety z Makeup by Mario. No i się w tej palecie zakochałam. I nawet nie chodzi o to, że ta paleta jest podobna do palety z Makeup by Mario, bo ja tamtej palety nie mam. To, że jest do niej podobna, to jest dla mnie na plus. Ja po prostu kocham nudziakowe palety. Jeśli mnie oglądacie, to już pewnie dobrze wiecie, że ja mam słabość do nudziakowych palet, tak samo jak mam słabość do pędzli do makijażu i z tą miłością już nawet nie walczę, no bo wiecie, jakieś hobby w życiu trzeba mieć. Jedni zbierają znaczki, a inni zbierają nudziakowe palety i pędzle do makijażu. Film Maxineczki był w maju, a mamy prawie połowę września, więc już trochę czasu minęło. Nie bardzo pamiętam, co Maxineczka o tej palecie mówiła, ale pamiętam, że ta paleta mnie zachwyciła. Co jakiś czas sprawdzałam na stronie Stars from the Stars, czy ta paleta jest dostępna i już szczerze mówiąc straciłam nadzieję, że będzie dostępna. Więc jak tylko się pojawiła, to od razu ją zamówiłam i bardzo się cieszę, że wreszcie do mnie dotarła. Ja tą paletę kupiłam na oficjalnej stronie Stars from the Stars. W cenie regularnej kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz była na promocji za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Opakowanie jest plastikowe, co bardzo mnie cieszy. Ładne, beżowe. Tak wygląda paleta w środku. Mamy w niej dwanaście cieni, pięć błysków i siedem matów. Jest też dosyć spore lusterko. Także zrobimy sobie teraz swatche. Zaczniemy od tego górnego rzędu. Tak wygląda pierwszy rząd cieni. Mm, ten błysk bardzo ładny. Nie ukrywam, że błyski w tej palecie najbardziej mnie ciekawią. Tak wygląda drugi rząd cieni. No, ten błysk z drugiego rzędu jest prześliczny. Widzę, że te cienie matowe są całkiem dobrze napigmentowane, tak na pierwszy rzut oka oczywiście. I tak wygląda ostatni rząd cieni. To jest bardzo ładny odcień brązu w tym ostatnim rzędzie, taki ciepły, który będzie pasował większości osób. Tak wyglądają swatche wszystkich cieni.
Zanim jeszcze przejdziemy do testu, to powiem tak krótko, czym mam wykonany makijaż twarzy. Zmieszałam ze sobą te dwa podkłady, to jest L'Oreal True Match Nude w odcieniu trzy cztery Light Medium i Maybelline Super Stay. To jest ta wersja rozświetlająca numer zero sześć. Kolektor Eveline Wonder Match w odcieniu piętnaście. Konturowanie wykonałam tymi produktami z Eveline z serii Wonder Match. Bronzer w odcieniu zero jeden i róż w odcieniu zero dwa. Lekko przypudrowałam strefę T tym pudrem Eveline Variete chłodzącym i nałożyłam rozświetlacz Feel the Glow w odcieniu zero dwa. Brwi podkreśliłam pomadą w kredce z Eveline w odcieniu Dark Brown, czyli ta najciemniejsza. A na ustach mam konturówkę Eveline Variete zero dwa. Do zamówienia jako gratis dostałam błyszczyk. To jest błyszczyk w odcieniu zero jeden i tam można było sobie wybrać błyszczyki. I tak na pierwszy rzut oka podobał mi się ten zero jeden. On ma taki klasyczny aplikator. Jest to błyszczyk drobinkowy, ma taki odcień. Jest taki półtransparentno-brzoskwiniowo-różowy ze złoto-różowymi drobinkami. Także najpierw nałożę sobie ten błyszczyk. Mm, ładnie wygląda na ustach. Tak wygląda ten błyszczyk. Podoba mi się, jak on wygląda. Te drobinki nie są na ustach widoczne, a troszkę się tego obawiałam. Jeszcze zobaczę, jak on wygląda w lusterku z bliska. Jak się tak bardzo blisko przyglądam, to troszeczkę te drobinki są widoczne, ale no z takiej odległości to zupełnie nie. Naprawdę muszę się bardzo przyjrzeć, żeby widzieć te drobinki. Podoba mi się błyszczyk. Nie klei się i on jest taki delikatnie chłodzący. Jeszcze sobie doklepię korektor, który mam, bo na powiekach mam tylko nieprzypudrowany korektor. Pomysł mam taki, że matowe cienie nałożę tak samo. I zacznę od tego bladego różu. Hmm, czy tu coś trzeba mówić? Ja dosłownie wykonałam trzy ruchy pędzelkiem i ten cień jest rozblendowany. Pigment ma taki w punkt. Nie jest zbyt mocny, ale też nie jest słaby. Myślę, że tą pigmentację można zbudować. No zobaczcie, dosłownie parę ruchów pędzelkiem i on jest rozblendowany.
Nie mam co tu blendować. Hm.
To jest taki ładny, blady odcień różu, który będzie też fajnie wyglądał na całej powiece.
Widzę, że w tej palecie są takie dwa właśnie chłodniejsze cienie, które sprawiają, że ta paleta nie jest całkiem ciepła. No zobaczcie, kilka ruchów pędzelkiem i cień jest rozblendowany. Nie mam co tu blendować. Tutaj sobie jeszcze troszeczkę w samym załamaniu dołożę tego cienia. Nie bardzo jeszcze wiem, jaki chcę makijaż zrobić tą paletą, dlatego wziąłem się za ten róż. Teraz wezmę ten beżowy cień i ten beżowy się troszeczkę sypie, więc go sobie troszkę otrzepię. Różowy mi się kompletnie nie pylił i będę blendowała tym beżem ten różowy cień. I zobaczcie, że on ma taki ładny odcień. To jest taki ładny odcień beżu, o tak chciałam powiedzieć, który nie jest zbyt jasny, mimo że w palecie wygląda... Nie no, w palecie też wygląda, że nie jest zbyt jasny. Nie jest biały. Taki ładny, cielisty odcień beżu. No, jak to makijaż tak szybko pójdzie, to ten film będzie trwał bardzo krótko. No, ale tutaj nie ma za bardzo co, wiecie, kombinować, no bo te cienie, zobaczcie, że póki co nie ma z nimi żadnego problemu. No i bardzo ładnie się to rozblendowało. Od razu sobie tym beżem tutaj rozjaśnię wewnętrzny kącik. I cały czas czuję na ustach, jak ten błyszczyk chłodzi, bo to nie jest takie nieprzyjemne mrowienie jak niektóre błyszczyki. Wracam do pędzelka, na którym mam odrobinkę jeszcze tego cienia różowego i sobie tu jeszcze blenduję. Uwielbiam się tak bawić cieniami. Bardzo mnie to relaksuje. Ostatnio słyszałam u kogoś, no nie wiem u kogo w filmie to słyszałam, że to jest taki rodzaj medytacji. Teraz biorę ten chłodny cień ze środkowego rzędu. Troszkę go sobie doklepię i to jest taki szary odcień brązu. Fajnie, że w takiej dosyć ciepłej palecie pojawiły się no dwa matowe cienie, takie chłodniejsze. I ten cień sobie nakładam tutaj bardziej w załamaniu powieki, ale tutaj w samym załamaniu i jeszcze nałożę go też w zewnętrzny kącik.
Nie jest to taki odcień szary, siny, a tak troszkę wygląda w palecie, ale zobaczcie, że na powiece on już nie jest taki. Przynajmniej ja to tak widzę w lusterku, nie wiem, jak to będzie widać w kamerze, ale na żywo on nie jest siny. W zasadzie do takiego dziennego makijażu to by mi te trzy cienie wystarczyły. Oczywiście z jakimś błyskiem jeszcze, ale trzy cienie by mi wystarczyły. Teraz wezmę ten matowy cień i nabieram go na taki kuleczkowy pędzelek, to jest Jessup dwieście dwadzieścia trzy. Nałożę go na dolną powiekę. Ten cień się nie pyli. O, ładnie jest napigmentowany. Ładny kolor brązu. Taki ciepły, jaki ja lubię najbardziej. Taki cień lubię nałożyć nawet na całą powiekę i odrobinka błysku. I makijaż mam gotowy. No śliczna jest ta paleta, powiem Wam, że tak wizualnie. Tak wizualnie to ta paleta mi się bardzo podoba. Dobieram sobie odrobinkę tego cienia, bo widzę, że te cienie są dobrze napigmentowane. Troszeczkę wchodzę tutaj na górną powiekę, ale tutaj w zewnętrzny kącik nałożę jeszcze inny cień. Tym samym pędzelkiem nałożę sobie jeszcze ten cień. Jest też taki ładny odcień jasnego brązu, beżu i też nakładam go na dolną powiekę. Tu łączę sobie z tym poprzednim brązem. To jest taki odcień beżowo-brzoskwiniowy i blenduję sobie z tym brązem. Kolorystyka tej palety jest taka bardzo użytkowa. Myślę, że będzie pasowała większości osób. Jeszcze troszeczkę dobieram tego poprzedniego brązu z dolnego rzędu. I to sobie łączę. Pada deszcz. W niedzielę był upał taki konkretny, a nagle w poniedziałek koniec lata. Zaczęła się jesień. To tak odcięcie było totalne. Ja tak średnio się z tego cieszę, bo jednak zdecydowanie wolę lato, ale szukam pozytywów w każdej porze roku.
Czas na łyka herbatki. Jesienią właśnie uwielbiam pić herbaty. W lato praktycznie w ogóle nie piję herbat, a jesienią, jak się tylko zaczyna trochę chłodniej robić, to lubię herbaty. Chociaż nie wiem, dlaczego mówię jesienią, przecież jest jeszcze lato. No ale wrzesień to już oficjalnie jest chyba jesień. Zewnętrzny kącik zaznaczę jeszcze tym cieniem. On się troszeczkę sypie, ale go sobie odcisnę na dłoni, nie będzie problemu. Chcę zobaczyć, jak te cienie się do siebie kleją. No, przykleił się, nie ma problemu. Tutaj troszkę wchodzę nim w załamanie, ale tak minimalnie chcę połączyć ze sobą te cienie, żeby było ładne przejście. Przykleił się bez problemu. Fajna pigmentacja jest tych cieni. I to jest taki ładny odcień czekoladowy, powiedziałabym. Wracam sobie teraz do tego różu i to sobie rozblenduję. I patrzyłam teraz, że kalendarzowe lata trwa do dwudziestego drugiego września, więc tak, mamy jeszcze lato. Cieszmy się z tego. Ładnie się te cienie połączyły. Zobaczcie, że tutaj nie ma żadnych plam. Gładko wyglądają na powiece. To nie są takie suche cienie. I wracam sobie do tego beżu. Troszeczkę to rozblenduję. Ta paleta jest bardzo intuicyjna. Daje sporo możliwości makijaży i nie trzeba się za bardzo zastanawiać, który cień użyć i z którym połączyć, żeby wyglądało to dobrze. Bo praktycznie każdy ze sobą połączony będzie wyglądał dobrze. Jeszcze troszeczkę wrócę do tego różu. Wyczyszczę sobie jeszcze troszeczkę tutaj tym cieniem makijaż, tym najjaśniejszym. No zobaczcie. Jeden ruch pędzelkiem, makijaż wyczyszczony. Bo to jest właśnie taki fajny odcień beżu, który nie jest zbyt biały. On jest taki ładny, cielisty. No i jeszcze troszeczkę tutaj doblenduję tą resztką, która mi została na pędzelku tego różu. Tym brązem troszeczkę jeszcze sobie przyciemnię dolną powiekę, a w zasadzie połączę z górną. Tak minimalnie.
Bardzo ładnie te cienie się ze sobą łączą. Kompletnie nie ma problemu. No i wracam do pędzelka, którym nakładałam różowy cień. I tutaj sobie jeszcze troszeczkę to poblenduję. I beżowym cieniem. Tutaj sobie poprawię, wyczyszczę. Tutaj sobie też troszeczkę wyczyszczę. I patrzę, że nie mam żadnej osypki z tych matów. Kompletnie nic mi się nie osypało, więc bardzo fajnie. Rozjaśnię sobie tym beżem też tutaj pod samym łukiem brwiowym. I jeszcze troszeczkę ten róż rozblenduję. Rozjaśnię wewnętrzny kącik. Bardzo przyjemnie się z tą paletą pracuje. Tutaj wszystko się pięknie ze sobą łączy. Lubię takie paletki. Tak sobie teraz patrzę, jak te błyski nałożyć. Zacznę od tego najciemniejszego błysku. I nałożę go tutaj w zewnętrzny kącik. Bardzo ładny, gładziutki błysk. Przepięknie się mieni. I widzę, że on nie będzie obciążał powieki. Na środek powieki nałożę ten błysk. Też bardzo ładny, gładki błysk. Ładnie błyszczy i nie obciąża powieki. Lubię takie błyski. Pięknie się połączył z tym ciemnobrązowym. W wewnętrzny kącik nałożę ten błysk. Ładnie się przykleił. Nakładam go na zwilżony pędzelek. Troszeczkę go sobie doklepię, bo on jest taki drobinkowy. Aha, ten się sypie. Ten się sypie, no ale nie mam tutaj żadnej bazy. Troszeczkę się sypie, aczkolwiek nic mi się tutaj widzę troszkę, dwie kropeczki mam z tego cienia, więc nie ma jakiejś tragedii. I schodzę nim troszeczkę tutaj na dolną powiekę. Ładnie się błyszczy. Mhm. Pędzelek mam lekko wilgotny, więc jakoś bardzo to nie pomaga dla tego cienia. On nie jest nałożony na żadną bazę. Na drugim oku zacznę od tego błysku. Po prostu go powtórzymy. Też go nałożę w zewnętrzny kącik. Na środek nałożę ten złoty błysk. To jest bardzo gładki błysk. W ogóle widzę, że gładkie są te błyski w tej palecie. Poza tym najjaśniejszym, który jest taki drobinkowy, ale też ładnie wygląda. To nie jest taki, wiecie, obciążający powiekę. Jeszcze wrócę do tego poprzedniego i je tu sobie ładnie połączę.
I został nam ten błysk. On też jest drobinkowy. Ja go też doklepię, bo widzę, że on też ma takie drobinki. I tak jak na tamtej powiece, tutaj też nie mam żadnej bazy. Tylko nakładam go lekko zwilżonym pędzelkiem. Też bardzo ładnie błyszczy. Dołożę go jeszcze troszkę. O tak. I schodzę nim na dolną powiekę. Wrócę jeszcze do tego brązu i go troszeczkę dołożę w zewnętrzny kącik. Tak troszeczkę, żeby połączyć z tym błyskiem. Z matów został mi do nałożenia jeszcze ten najciemniejszy brąz. I nałożyłam go na zwilżony pędzelek. Troszeczkę sobie nim przyciemnię linię rzęs. To jest taki chłodny brąz. I nakładam go pędzelkiem Glam Shop G B osiemnaście. On się kompletnie nie sypie. Tak troszeczkę tylko przyciemniam. Tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą wytuszowałam rzęsy, nałożyłam bazę z Essence i tusz Eveline Wonder Match. Dokleiłam też po dwie kępki klawier dwanaście milimetrów. Podsumowując, ja kocham nudziakowe palety, a ta jest rewelacyjna. Zarówno będzie dobra do makijaży dziennych, jak i wieczorowych i spokojnie nią również zrobimy makijaż ślubny. Na żywo ta paleta wygląda jeszcze ładniej niż na zdjęciach, jest bardzo ładnie skomponowana. Są w niej ciepłe odcienie beżu, brązu, złota, ale też dla równowagi są dwa chłodniejsze cienie, jak na przykład ten róż, czy ten brąz, taki szarawy brąz, ale on nie jest na oku siny. Dobrze się z tą paletą pracuje, maty są dobrze napigmentowane, ładnie się blendują, dobrze się też budują i łączą ze sobą, a błyski są prześliczne. Są to takie błyski nieobciążające powieki, czyli takie, jakie ja najbardziej lubię, ale błyszczą się spektakularnie. Jeżeli chodzi o osyp, to cienie matowe mi się w ogóle nie osypały, natomiast cienie błyszczące troszeczkę mi się osypały ten i ten, ale dosłownie po obu stronach miałam po dwie takie delikatne drobinki, no bo te cienie mają w sobie takie delikatne drobinki, ale wystarczyło to strzepać troszeczkę pędzelkiem i już nie było żadnego problemu. Także warto było czekać tak długo na tą paletę, bo ona jest rewelacyjna. Jeżeli jesteście fankami lub fanami takich naturalnych, upiększających makijaży, to myślę, że będziecie tą paletą zachwyceni, bo jest naprawdę prześliczna i świetna jakościowo. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. Oczywiście w opisie znajdziecie link do tej palety. Dajcie proszę znać, co myślicie o tej palecie, czy może już ją macie. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.